Witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj jesteśmy w Impact Point, no i z Ligapem gramy. Dobrze, czemu ja jestem w nicości? I gramy, że wiesz, przeciwko sobie, nie? Kurczę, jak ja dawno w to nie grałem. Dzień dobry! Hehe. No. Jeden na jeden to tak słabo trochę. A no wywaliłem to! Z której strony przyjdziesz? Ej. Ej, a mogę ja wziąć tamtego mi... A, chyba jeszcze rozumiem, dlaczego dużo lepszego. No nie, no co za gość! Będzie mi ciągle z tej snajperki dawał. Aha. No to czemu dopiero teraz mi o tym mówisz? X? I czemu ja nie mam tego, jak przecież zabrałem sobie? Ej, bo ja krwawię. Gin! Hi, hi, hi. <laughs> Ja krwawię. Krwawię i tańczę. Ej, no czemu? Ale czemu? <laughs> He, he, he. A ja miałem snajpę. Gdzie ty uciekasz? Ja też. Ja w ogóle, widzisz, jaką mam fajną czapeczkę? To zaraz zobaczysz, jak cię zabiję.
Uuu! Ej no! <laughs> Zadźgam cię, rozumiesz? Ej, ale nie mam nożu jednak. Wywaliłem go. Gin! <laughs> Widzisz, jaką mam czapeczkę? Widzisz moją czapeczkę? Wygrałem. Wygrałem. To by się na shorta nadawało. Ej no. No, dłużej trwa i w ogóle wszystko fajnie. Ej, kamizelka i nóż to chyba najlepsze połączenie. Kodzio! Nie no, chciałem cię zadźgać. Ej, a my możemy nagrywać takie gry? I no bo odkryłem, że jak daję nie dla dzieci, to nie ma są komentarze. Są komentarze. Nie, Gabryś, ale czemu ty mnie zabijasz? Co? Nie próbuj mnie oszukać. Ej, no co za dziadostwo pieczone, no! <laughs> Ale jesteś bambikiem. Pewnie teraz ty będziesz miał snajpę. No bo ja wszystko wiem. Zostaw mnie! Potworze! Zadźgam cię, rozumiesz? <laughs> O! Zadźgam cię! <laughs> Nie trafiłeś, ja cię zadźgałem. Tak. A co? Ej, bo ja mam tu jakieś same gnaty.
Zadźgałem cię! Zadźgałem cię! Zadźgałem cię! <laughs> Sio! No nie, no co za... On cheatuje, cheatujesz, nie? Kurczę, to była snajperka, czemu jej nie zauważyłem? Ej! Ej, dawaj pojedynek na minigany. Ej, pojedynek na minigany miał być. Pojedynek na minigany miał być. No! Pojedynek na noże, ale ja nie mam noża. <laughs> Zastrzeliłem cię, dźgaczu. No i ja wygram, nie? Mówiłem, że wygram. Nie, to ja ciebie trafiłem. Dobra, jeśli chcecie więcej Impact Point, napiszcie w komentarzu i łapki w górę. Ja już kończę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Żegnam. Choć w sumie może być jeszcze ta runda. Ej no, co za grzmoco moc. I nie no! Wyrzuciłem to! Snajperkę sobie wyrzuciłem. Widzimy się w kolejnym odcinku na tym kanale.